Siemanko, widzowie. Dzisiaj nastał wielki moment. Dzisiaj odpalamy ten wielki, znaczy jakże wielki, za jak wielką liczbę, za wielką liczbę portal. Bardzo się cieszę, że dobiliśmy już 130 subików. Tata! Daj mnie zapalniczkę! Okej, od taty dostałem takie oto fajne krzesiwo. Także pędzimy. O nie! O nie! O nie! O nie! O nie! O. Czekajcie. I? Co tu się pali? O nie! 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 Mój portal!
Nie.
O! Szybko! Niszczyć pożar! Ja! Wait second. Portal uratowany.
Nie.
Jest uratowany, nie mów tutaj bzdur.
Tu.
Okej, odbudowa. Czekajcie. Tutaj. No i co tak poza tym? O cyk, proszę. Więc to by było na tyle w tym krótkim odcinku. Się z wami żegnam, trzymajcie się. Oj, cześć.